Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, kochani. Przyjechała do mnie Madzia. Słuchajcie, kiedyś Madzia mi opowiadała o tej Pigi, tak? To jest Pigi. Ona jest ze Stanów. Bardzo stara. Taki, ale jest piękna, co? Fajna, nie? No i Madzia do mnie... A tu jest, u Madzi leży kocyk dla mojego misia, kotka. Bo jak jesteśmy na działce, to misiu sobie tutaj leży też. Przyjechała do mnie Madzia i zobaczcie, co mamy. Popsuł jej się telewizor. Rozumiecie? No i co? Trzeba będzie się nim zaopiekować. Tak to wygląda. Madzia, znaczy Madzia. Madzi mąż zakupił dla nas diaksa. Mamy diaksa. Tak. Bardzo dziękujemy, oczywiście, bo pomocne to będzie urządzenie. Tylko najpierw muszę iść do kolegi, żeby pokazał mi, jak to obsługiwać w miarę bezpiecznie. Więc dalej Wam pokazuję, co Madzia przywiozła. Madzia przywiozła łóżko polowe. Zapytałam jej się, czy planuje spać w lesie, a ona powiedziała, że jakoś tak bez lasu jej ciężko żyć, więc przyjechała i przywiozła to łóżko polowe. Nie wiem, z jakiego to jest tworzywa, ale się zobaczy. No i co? Na złomik pojedzie, tak? Tak poważnie mówiąc. A tu mamy rzeczy do rozcięcia przez tegoż diaksa zakupionego przez męża Madzi. Super, bardzo się cieszę. Super. No cóż, i to by było na tyle, kochani. A my dzisiaj mamy bojowe zadanie. Niedługo Wam pokażemy, jakie. Bardzo bojowe. Fajne łóżko, co? To jest stare takie, kurde. Ale nie wiem, co to jest za tworzywo. Nawet nie mam magnesu teraz przy sobie, żeby sprawdzić. No nic, zobaczymy. I telewizor też ładny będzie. Zobaczymy, co tam jest w środku, tak? Stary, ciężki. Witajcie, kochani. Bierzemy się za te urocze <laughs> majtki. Zdejmujemy je. Koniec, koniec fetyszu i innych Mamy to. Ale dramat. Gdzie jest ta siatka? Dobra. Madziu, weź mi przytrzymaj tej siatki. To moje pierwsze w życiu zdjęte majtki razem z Madzią w lesie. O, właśnie. Pomoc mile widziana. Jeszcze druga. Hybryda działa. No nic, kochani. I co? Drzewko bez majtek wygląda okazale. Ale wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że tyle ludzi tutaj przychodzi. Naprawdę tak ciężko było komuś po prostu to zdjąć. Chodzą tutaj parami, po trzy osoby, grupami. No i co? Ciężko było. Jeszcze Wam chciałam jedną rzecz pokazać. Byłam tu ostatnio na tym sprzątaniu i las pięknie się prezentuje póki co, ale zaraz Wam pokażę, jak sytuacja się przy drodze przedstawia. Patrzcie na to. Tu są moje bloki, tu jest moja ulica, tu jest mój lasek, a tu jest wycinka. Wycięli to wszystko, bo będą robić podobno tą drogę i kanalizację, czy wodociągi właśnie, coś tam z tym związane, bo tam jakieś większe te rurki stoją takie. No i tak to wygląda. Ile to jest w głąb od ulicy? Powiem Wam, że z 10 metrów, nie Madziu? Z 10 metrów wycięli tego. Syf jak choroba. Ja tego nie będę sprzątać, niech oni sprzątają, bo i tak tu będą drogę robić. Ale wygląda to niefajnie. Codziennie rano mi ptaszki tutaj śpiewały, jak wychodziłam do pracy, albo się rano budziłam. Teraz wystraszona dzisiaj była cisza rano, bo wystraszone gdzieś poleciały po prostu. Ale mam nadzieję, że wrócą, jak to się wszystko skończy. I znowu będzie słychać z rana ich śpiew. No, wygląda to nieciekawie. Ja nie jestem za tymi wycinkami. Nie wiem, czy tak naprawdę trzeba było tyle wyciąć, ale jeżeli trzeba było, no i tak szkoda tego lasu. Dobrze, że nie wycięli go całego, no bo wtedy by była już kaplica. Smutny widok.
Zobaczcie, co dostałyśmy z Madzią w prezencie od znajomego. To jest tylko część tego wszystkiego, bo ja to demontuję w domu. To przyniosłam troszkę tego. Takie cuda, słuchajcie. Jak widzicie, co tu jest, to widzicie. Nie wiem, co to jest, to są te styczniki. Spójrzcie. Takie cudo. Takie cudo. Część już rozebrałam dzisiaj rano. Z 5 sztuk. A z czegoś takiego już Wam pokazuję, co wychodzi. Tyle miedzi. Z jednej takiej rzeczy wychodzi tyle miedzi. A już Wam pokazuję. To jest dzisiejsza miedź. Z tych właśnie urządzeń. Ta ilość to jest, tak jak mówiłam Wam wcześniej, tylko część. Pomnóżcie tą ilość razy 20. Tyle tego mamy towaru. W środku są jakieś błyskotki. Pokażę Wam, co jest w środku. Nie wiem, co to, jakieś drobinki takie. O, tutaj odkładam sobie. I dużo takiego czegoś, co nie przyciąga, ale końcóweczki już Wam pokazuję. To jest chyba do odpalenia te wszystkie maleństwa, tak mi się wydaje. Takie końcóweczki, to już panowie będą wiedzieli. Bardzo chętnie posłucham. Niech się wypowiedzą. No, dużo roboty, ale mam tą mini wkrętarkę. Mam też dużą wkrętarkę, ale ta mini wystarczająco się sprawdza do takiej drobnicy. A tu w środku jest miedziucha. No i co? Madzia przyjechała do pomocy, więc działamy. Ale to jest petarda. Coś dużego, coś pięknego. No, fajne. Lubię takie drobne prace. Będzie zajęcie na jakieś 2 tygodnie, myślę. I nic się nie zmarnuje oczywiście. No nic, kochani. Do zobaczenia.
Kochani, mamy warunki polowe, jak widzicie. Jest Pigi z nami. Odpoczywa. Łóżko jest, polówka rozstawiona, bo warunki polowe. A dlaczego? A właśnie dlatego, bo bierzemy się za demontaż tego pięknego telewizora. Jak widzicie, Kanioski jest <clears throat> wielofunkcyjny. Madzia mi to podpowiada słowo, bo nie wiedziałam, jak to określić. Także mamy Kanioskiego. Mamy tutaj część z mojego telewizora wcześniej rozebranego, bo też mi się popsuł. No i co? Będziemy się brać. To jest mój warsztacik, jak widzicie, jak na kobiece możliwości. Radzę sobie. A jak sobie z tym poradzę? Nie mam pojęcia. Zobaczymy. Madzia przyjmuje teraz pałeczkę. Pierwszy demontaż. Dla Was. Tego zepsutego telewizora Madzi. Madzia nagrywa, a ja się biorę do dzieła. Piękny, przepiękny telewizor. Słuchajcie, rozebrałam tych telewizorków już troszkę, więc miejmy nadzieję, że sobie jakoś poradzę. Z tym również damy radę. Ewuni rękawiczki, dziękuję bardzo. Wózek też się przydaje, jak widzicie. Nie mamy magnesu małego, ale mamy duży. Ale damy radę, nie martwcie się. Ostatni taki telewizor, jak rozbierałam, zajęło mi to, nie oszukując, 12 minut. Ale dzisiaj się nie spieszę, wtedy się spieszyłam, bo warunki były niesprzyjające. No i co? Zobaczymy, co tu cudeńko ma w sobie. Stare, więc sporo ma w sobie. Co my tu mamy? Jak sami widzicie, mamy płytę, wiadomo. Zaraz się jej pozbędziemy, bo to jest chwila, moment. Tu mamy jakieś śrubunie. To, co umiem, rozkręcam. To, czego nie umiem, zostawiam. Wszystkie śrubki zbieram, czy nie zbieram? Oddaję na złom. Głośnik. Głośnik idzie do rozparcelowania, bo tam jest taka malutka, słuchajcie, miedziuszka. Bardzo malutka. A resztę obieram z tego plastiku i idzie na złomik. Tu mamy kolejne jakieś śrubeczki. Dobra. O, dwa głośniki. Ostatnio miałam jeden w telewizorze, albo był jakiś oszukany, albo po prostu taka firma była.
Pierwszy demontaż na wizji. Fajne mamy to łóżko, wam powiem, polowe, bo już na nim leżałam, Madzia też. I tak sobie poleżałyśmy troszkę. Co my tu mamy? Tu mamy coś takiego, z czym najgorzej sobie radzę. Tu mamy jakąś cewkę, z tego co wiem. Panowie mnie uczą na swoich filmikach. Także coś tam co nieco widziałam. Tu mamy dużo miedziuchy. To też wiem na pewno. Jeszcze tu. Dobrobyt w kraju. Prawda? Laska rozkręca telewizor na podzespoły, żeby odłożyć troszkę pieniążka do skarbonki. Dobre, co? No właśnie. To na pewno jest złom, stal, czy jak to różnie panowie nazywają. Dla mnie to wszystko, co przyciąga magnes, jest złomem i tyle. Płytki się też zdemontuje w domu, bo jest dużo aluminium, są takie małe miedziuszki, a reszta idzie w dobre ręce dalej do przetworzenia. Ale te drobne miedziuszki ja też właśnie wszystko, o, to też jest stal, zobaczcie jakaś, to obieram scyzorykiem. To żadna miedziucha, ani jakieś tam, na pewno przyciąga. To też przyciąga, więc to wszystko zabieramy do dalszej obróbki już w domku sobie po spokojności. W domku. Tu mamy dużo miedzi, dużo, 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 dużo miedzi, na pewno. Co my tu mamy, słuchajcie, kochani? Takie dwie śrubeczki. Jak widzicie, tu mamy miedziuszkę, dostaniemy się do niej. Te magnesy, na których jest miedziuszka, u mnie na złomie przyjmują bez żadnego problemu, bez żadnego ale. Bo nawet pytałam się właśnie, czy mogę to dawać. Nie ma problemu żadnego, więc fajnie. Bo to też jest jak coś, co magnesuje, nie wiem, z jakiego to jest tworzywa, ale nieważne. Te obejmy, z tego co zauważyłam, w telewizorach czasem nie przyciągają, więc trzeba to sprawdzić później, bo mogą nie przyciągać, czyli jest inne tworzywo. Co my tu mamy? Drugą obejmę.
Madzia filmuje. Słuchajcie, Madzia dzisiaj do mnie przyjechała. Tyle roboty odwaliłyśmy, żebyście wy to widzieli. Te właśnie styki czy nie styki, jak to tam zwał, jak zwał. Napiszcie mi, co to jest dokładnie. Bo powiem wam, że dzisiaj zrobiłyśmy już tego dużo. Bardzo dużo jest tam miedzi, mosiądzu. Fajnie, fajnie tam to się rozbiera. Znaczy fajnie, dużo śrubek. Ale dajemy radę. Dzielimy się pracą. Madzia jest raczej zebrany i pójdzie na zakupy do schroniska. Także, o, tu mamy jeszcze jakąś śrubunię. No i co? Słuchajcie, czasami trzeba... O, to już odchodzi elegancko. Jakiś plastik, później zrobimy sobie tu porządeczek. Powiem, że... O, słuchajcie. I tyle po naszej zabawie. Pozostawiamy. Ja to zostawiam. Nie wiem, tam panowie czasami to zabierają. Ja tego nie zabieram, nie kolekcjonuję. To jest pobiał miedziucha, te wszystkie kabelki. A, no i oczywiście płyta. Płytę mamy. Głośniczki też. Niestety nasz warsztat pracy jest jaki jest, ale nie ma co narzekać. Proszę bardzo. Wszystko nam wyszło. Na razie to rzucimy na ziemię. Zaraz się tym zajmiemy. Co nam tu zostało? A jeszcze głośnik jest przymocowany. Głośnik oddaję też w całości, tylko ten plastik cały dookoła zdejmuję. I tą miedziuszkę, co Wam wspominałam, i w całości idzie na złomik. To zdejmuję. Tutaj jest takie eleganckie coś, rozkręcam. Idzie całość na złomik. No i co? Muszę podnieść to cudo, bo tu mamy miedziuszkę. Pobiał. Już nic nie mamy. Słuchajcie, mi spadają. Nie, nie, to nie moje były w lesie. Pobiał. Panowie jeszcze niektórzy walczą, słuchajcie, z tą obejmą. No niestety, ja jestem kobietą, znaczy niestety, nie narzekam. Nie daję sobie rady z tą obejmą, więc ją zostawiam. Telewizor w takim stanie zostaje do Po prostu już nic z tym nie robię. Tego nie ucinam, nic nie robię z tym. Jak będzie ktoś zainteresowany, to sobie weźmie. <clears throat> Zakrywamy ten telewizor tak, jakby się nigdy nic nie wydarzyło. Dokładnie tak. U nas na śmietniku jest miejsce, gdzie składujemy te elektrośmieci, więc wywieziemy go na elektrośmieci do nas na śmietnik. A mamy Kaniowskiego pod spodem, więc nie będzie żadnego problemu z przewiezieniem. Natomiast już Wam pokazuję. Tak, to rozbierzemy sobie po spokojności w domu. Dobry młotek, słuchajcie. I elegancko to odchodzi wszystko. Ja niestety demontuję w domku większość rzeczy, no bo nie mam nigdzie indziej takiej możliwości. Ale dzisiaj radzimy sobie na tymże parkingu. Jest dobrze. Tak. Już sekundka. Elegancko. To jest ta ceweczka. Ostatnio miałyśmy, słuchajcie, taką cewkę, że miała jakoś podwójną tą miedziuchę. Z Madzią miałyśmy taki telewizor. O matko. Oczywiście od sponsora, tak? Dostałyśmy, żeby nie było. Co tu mamy? Tutaj mamy ciap. Robimy sobie, proszę bardzo, to obcinamy. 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 Stara płytka. Widać, że już trochę była użytkowana. O, jeszcze mamy tutaj ciapa. Słuchajcie, i tu jeszcze mamy. Co robimy z kabelkami? To wszystko idzie do demontażu. Są firmy, które skupują te końcówki. Ekocenter, dokładnie. Ekocenter. Center się pisze. Te końcóweczki skupuję. A co robimy z tym? Co ja robię z tym? Zdejmuję, to zdejmuję, bo to jest aluminium. To też prawdopodobnie aluminium. To niestety jest metal, ale w środku są takie malutkie miedziuszki. To jest aluminium, aluminium, aluminium. To zdejmuję. Miedziucha w środku, miedziucha w środku, to na pewno wiem. Co jeszcze?
O te blaszki, słuchajcie, co tutaj widać, to odkręcam. Później się to rozbija młoteczkiem i tam jest miedź albo mosiądz chyba mosiądz. No i co? A, tu też jest miedziucha. Zobaczcie, w tym i w tym też jest miedziucha i w tym trzecim też jest miedziucha. To są chyba baterie, tak mi się wydaje, z tego co się zorientowałam. Kolejna miedziuszka. No i co? A, tego mam kilka sztuk. Kilka więcej, troszkę niż kilka. Zobaczę coś w środku, bo nawet nie wiem, jak to się nazywa, ale fajna sprawa. Jestem zainteresowana, co jest w środku. Na pewno to zrobimy. A dostałyśmy z Madzią diaksa od męża, więc będzie się działo. Będzie czym rozcinać. No i co? Po zdemontowaniu taką płytkę przekazuję w dobre ręce. Niech się już tam zajmują panowie, którzy przetapiają i odzyskują różne tam sobie rzeczy. I tyle. Głośniczek wiadomo, to się wszystko obierze elegancko. No i to cudeńko. Chwila roboty, jak widzicie. Tak naprawdę to reszta idzie do złomiku. Posegreguje się. Wiecie, że to przyciąga? Nie wiem, co to jest, ale przyciąga. To jest normalnie na magnes działa. Nie mam pojęcia. Ja tak lubię sobie dłubać, siedzieć. Nie wiem, co to jest i z czego, ale nieważne. Więc demontaż cały. Ile trwał? 10 minut? Może? Może mniej? Można? Można. I odpowiednie, wszystko będzie odpowiednio posegregowane i pójdzie do huty. A pieniążki do skarbonki. Także, kochani, przejęłam pałeczkę od Madzi. Pigi nam towarzyszy. Łóżko mamy. Fajne jest to łóżko polowe. Trzeba je, wiecie co, ono jest ogólnie z aluminium, już sprawdziłyśmy. Te wszystkie rurki są z aluminiowe. Natomiast te trójkąty, no niestety to jest stal. Nie wiem, jak ja sobie z tym poradzę, żeby to odczepić. Nie mam pojęcia. No bo to jest proste, tak? Te sprężynki, tak? No wiadomo, no to sobie damy radę. Ale z tym już nie wiem, nie mam pojęcia. A nie wiem, czy oni mi przyjmą to jako aluminium. Jutro jadę na <clears throat> złom i zobaczymy, czy przyjmą, czy nie przyjmą. Mogę wam pokazać jeszcze auto, jak wygląda na dzień dzisiejszy moje auto. Już wam pokazuję.
Tak się przedstawia. Coś się tam popsuło, wiecie. Wywozimy to wszystko na złomik. Sporo tego jest. Trochę tego cudeńka. No a co tutaj mamy? No mamy. Same drobiazgi. Coś takiego. I tu chyba mam termę. Terma, o kolega. Butelki do umycia po ostatnich naszych wykopkach. No nic. Zobaczcie, jakie mamy fajne stanowisko pracy. Można? Można. W każdych warunkach. Trochę kreatywności i dajemy radę. Kochani, życzę Wam cudownego tygodnia. Trzymajcie się ciepło. Majtek już nie ma. Zostały zdjęte. Telewizor jest w najlepszych rękach. Radzimy sobie jak możemy z Madzią. Tutaj u nas się dzieje, słuchajcie. Madzia to mówi, że w Sulejówku to same prawdziwki są. Właśnie mój kolega pojechał rometem starym. Pojechał gdzieś. Starym rometem. No i co? Wszystko można, tylko trzeba chcieć. Trochę chęci i już, i działamy. Kochani, jeszcze raz cudownego tygodnia Wam życzymy z Madzią. Wyszło u nas słoneczko dzisiaj. Cały dzień było bardzo pochmurno, ale jest pięknie. Może jeszcze się na jakiś spacer przejdziemy, znając nas, na pewno. Telewizor zaraz wywozimy do naszych elektrośmieci osiedlowych. Resztę zabieramy do domku w siateczkę, bo to jest bardzo mało do zabrania. Tych kabelków trochę tego. To jest wszyściusieńko, to jest trochę miedziuchy. To jest pikuś. Ale zobaczcie, mam taki swój warsztacik mały, przenośny. Zawsze można sobie poradzić. Trochę mi idą te końcówki. Powiem Wam, że to takie dziadostwo. W Biedronce kupiłam, ale dziadostwo takie łamie się, ale nieważne. Trzymajcie się, kochani. Cudownego tygodnia Wam życzymy jeszcze raz. No i co? Subskrybujcie nasz kanał. Piszcie komentarze, czekamy. I co? Do następnego. Buziaki. Ściskamy Was ciepło.